Forteca, tu Grabarz cztery.
Tu forteca, mów.
Lipy w drodze na pokładzie śmigłowca. Jeden z nich potrzebuje pomocy lekarskiej. Nadal jesteśmy w budynku. Szukamy nowej drogi wyjścia. Odbiór.
Zrozumiano. Czekajcie. Grabarze, kierujcie się nad rzekę. Pracujemy nad planem ewakuacji. Jak zrozumieliście?
Przyjąłem. Bez odbioru. Dawaj. Zjeżdżamy stąd.
Skurwiel COVID zapłaci mi za to.
Skupmy się na tym, jak wrócić na okręt.
Cześć, z tej strony Daniel i zapraszam Was na trzeci odcinek z serii Battlefield cztery. Po tym jak zabezpieczyliśmy śmigłowiec, to teraz musimy przedostać się
Kurwa! Żygam.
Nie twoja wina.
<laughs> na nabrzeże.
Dupek i tak by nie poszedł. Dostałem po oczy.
Recker, łap windę, spadamy stąd.
Okej. <laughs> Okay. No to lecimy, nie?
Jezu Chryste.
Hej. Łapie was w windach klaustrofobia?
Wiesz, Pac, przeciwko windom nic nie mam. Gorzej z wysokościami. Nie cierpię tego. Nie no, no kurwa, to żart?
Co? Git kawałek. Że to całkiem niezła nuta.
<laughs>
Na razie spoko. Pójdę przodem.
Ok.
Chodź, Recker.
Macie tylko pół godziny do rzeki.
Czy to jest? No, to mi się podoba.
<laughs> Ale ma spluwa, nie?
Forteca, tu Grabarz cztery. Możecie powtórzyć?
<laughs>
Powtarzam. Musimy zmienić pozycję. Ewakuacja niemożliwa. Macie pół godziny na dotarcie do statku. Bez odbioru.
Śmigłowiec nad placem.
Najszybciej będzie na wschód. Główną ulicą.
Mhm. Super. Łoż ty.
Oby szybko odleciał. Musimy się przedostać.
No jak mnie zauważyli? Niemożliwością.
Brawo, Recker, oni!
No, to ładnie. Granat. Gdzie ty jesteś? Skubany. Czekaj, bo zaraz mnie tu. No, ciekawe nie jest. Z takiego bliska? Halka jeszcze jest, nie?
Wysadzają żołnierzy! Za fontanną! Szykuj się, Rek!
Sonian bój? <clears throat> O, jak ładnie.
Mam nadzieję, że to już wszyscy!
No oby. <laughs> Musimy mieć jakieś broń. O, ciebo. Mieli amunicję.
Tędy! Kierujemy się w stronę rzeki i coś wymyślimy.
<laughs> Optymista.
To słyszycie? Kurwa, uliczka po lewej, biegiem!
O nie, czołg! No, ja do niego nie bardzo. No, i co teraz? O mój Boże. Gdyby mina.
To nie wejdę. A on tu mnie sprzątnie. Gdzie to obejść? Dupa zbita. <laughs> To będzie dziwne, jak oni... No, to było dziwne.
Woda, rozglądam się. Łatwo nie będzie. Nigdy nie jest łatwo, pa.
No. Ała. No tak troszkę. Daj, czepię.
Szybko, na drugą stronę! Biegnij, Recker! Tam jest!
<laughs> Masz oko.
Recker, zerwij kontakt!
No, dalej. Dostał. To ale grzeje. Ten tu się jeszcze skitrał. O nie.
W porządku.
Come on.
Jedzie za nami. Ruszać się.
No dalej, dalej. Tu przejdziemy? Przejdziemy.
Przedostaliśmy się? Chyba go zgubiliśmy.
Hmm. Jakiś cywil? Zniknął.
Recker, tędy!
Zaraz będzie rzeka!
No.
Kurde. Strefa wojny.
Co tam się kurwa wyrabia? Szybko!
Jezu, to się zmienia w wojnę domową.
<laughs>
Kurde, to kompletny chaos.
Wiemy, przecież widać.
Dzięki. Chodźcie, pomóżcie nam. Musimy dostać się nad rzekę.
To idziemy.
Amerykanie, dobrze, pomożecie. Dochodźcie.
Uwaga, Recker!
Luz, Pak. Nic nam nie grozi. Jak się masz? Nihoma?
你是谁？
Okej.
Odsuń się od okna! Nie zbliżaj się do okna! Stań tu. Chcemy dotrzeć nad rzekę, ale w mieście są czołgi. Nie można się stąd wydostać.
Też idziemy nad rzekę.
Macie broń przeciwpancerną?
Tam mają.
Nasi ludzie stawiają opór, ale wróg jest silniejszy. Utknęliśmy. Pomóżcie nam.
Zostań, pilnuj dziecka. Dawaj, Recker, jazda!
<laughs>
Widzisz ten czołg, Greg? Przebić czymś jego pancerz.
Zniszcz czołg. Ale czym? No, jakiś broń by trzeba znaleźć, nie?
Greg, bierz lornetkę. Może znajdziesz coś przydatnego.
Jak stoimy z czasem?
Chyba niezbyt dobrze.
Rozwalimy go i wydostaniemy się z miasta łodzią.
Przeklęty czołg włazi nam w drogę.
Okrutny, nie? Ten czołg.
Może tamten budynek?
<laughs> Okej. No dobra, ale... Tu jest ten czołg, ty. O, patrz, tu jest skrzynka. Widzisz? O.
Nie, nie, nie. Z powrotem. Miny. To by trzeba ładnie gdzieś porozstawiać, żeby ten nasz piękny czołg najechał na nie, nie? Czekaj, no chyba tu pojedzie, nie?
Najpierw musimy oczyścić teren.
Okej. Dobra. No, ja tam na nasz czołg. Żeby mnie nie zauważył.
W budynku powinna być jeszcze jakaś broń Pepa. Atakuję!
No. Widział mnie. Ale dzik. No zaraz mnie tu sprzątnie, nie? Dobra, czekaj. Odciągniemy go. No dawaj. Uhu.
Coś pięknego, stary!
Mówiłem?
Uważaj, Recker! Kolejny czołg!
Jeszcze jeden? Niemożliwością. Mnie tu nie, mnie tu nie ma. <laughs> Jak coś widzi mnie, no patrz. No strzelałem, strzelałem. Odejdź ode mnie. No patrz, co za dzik.
No, gdzie jesteś? Patrz to. I po czołgu.
Dobra robota. Teraz nad wodę, pora się stąd wynosić.
<laughs> Okej, czekaj sobie uzupełnię jeszcze. I możemy śmigać.
Czysto. Jak stoimy z czasem?
Marnie, musimy zaiwaniać, już!
<laughs> Zajebaniać.
Jest tu niedaleko! Idziemy, zorganizować łódź! Hej! Mamy tu cywilów! Pomóżcie!
Co on mówi?
Chyba nam pomogą.
Coś tu jedzie, znaczy płynie. <laughs>
Recker, ty pierwszy.
No. Aha. <laughs> Okej.
Tak, w porządku?
Tak, spoko. Forteca tu Grabarz cztery, zgłoś się! Płyniemy cywilną łodzią, odbiór!
Tu forteca! Pośpieszcie się!
Rekordów prędkości ta łajba nie bije, odbiór!
Tu forteca! Jesteście pod ostrzałem?
Ulala.
Powtarzam! Jesteście pod ostrzałem?
Zaraz chyba będziemy.
Meldujcie, grabarze!
Wow.
Ken, Irish, ktoś mi może powiedzieć, co się stało?
Co to było?
Puls elektromagnetyczny. Spokojnie! Niszczy sprzęt, nie ludzi. Musimy zabrać ich stąd w bezpieczne miejsce.
Forteca tu grabarze zgłoś... Nie działa.
Tyle tych łodzi, tylu uchodźców, są tu bezbronni. Płyńcie za nami! Płyńcie! Pomożemy wam!
Irish, co ty wyprawiasz?
Musimy im pomóc, Pak. Płyńcie na Walkirię, tam będziecie bezpieczni!
Ty co to, oszalałeś, Irish?
Wręcz przeciwnie, Pak. Płyńcie! Za nami pomożemy wam! Szybko! Szybko!
Forteca tu grabarze, zgłoście się! Forteca tu grabarze, odbiór!
Tylko krótko, proszę.
Robimy co możemy, ale bardzo wielu uchodźców potrzebuje pomocy. Wiemy mniej więcej, ilu weszło na pokład?
Ponad trzysta pięćdziesiąt. Dokładną liczbę przekażę wkrótce. Czy to wszystko?
Tak jest. A co z moją prośbą o przydział ludzi?
Musicie radzić sobie z tym, co macie. Otrzymacie pomoc Tytana, jak się z nim spotkamy.
Rozumiem. Aha, kapitanie, wiem, że część załogi była przeciwna wzięciu na pokład uchodźców, ale ja popieram tę decyzję.
Dziękuję, poruczniku.
Hej. Rek! Ale się rzucałeś, kurde stary. Zły sen? Zostało jeszcze chyba dziesięć minut. Dwie godziny snu prawie z głowy. Dziwię się, że w ogóle możesz spać po tym, co się stało. Duszno tu jak w kotłowni. Na tym cholernym statku można się po prostu udusić. A no tak, wpadł do ciebie Irish. Chyba nie chciał cię budzić. Mówię ci, stary, śpij ile się da, póki możesz. Czym się, Recker?
No to idziemy go odszukać.
To jest dobra.
Czekaj chwila. Nawigacja, satelita, radar, sonar, chłodzenie, oświetlenie namieszkalne. Co tam mówiłeś?
Żeż kurde, no mam nadzieję, że nawigacja sonar i...
Żeż kurde.
To jest długa. Przynajmniej napęd mamy. Bogu dzięki za diesla.
Jak to?
Nie ma świec. Na szczęście silniki pracowały, jak uderzył impuls. Nigdy ich nie wyłączali.
Mhm.
A co, ktoś zgubił jakieś kluczyki?
Siema. <laughs> Ulala. Ale widoki.
Czyste niebo i lornetka. Sto lat temu nikt by tego nie skończył. Dziś jesteśmy świadkiem. Jebane chinole!
Nie wiemy, czy to Chińczycy.
<laughs> Założymy się? Stawiam sto dolców. Jak spotkamy się z Tytanem, będzie.
Szóstka, macie tam coś?
Nie, nic nie widać, ale gdzieś niedaleko musi być ląd.
Ci omewy, tak? Bo wiesz, możemy nawigować jak za dawnych czasów.
Garrison wyciągnął już swoje stare mapy?
Wracajcie do roboty.
Nie gadałem z rodziną co najmniej od kiedy wyjechałem do Szanghaju. Pewnie sobie
Żołnierze znający mandaryński proszeni są o zgłaszanie się do dowódców.
No dobra, atak E M P narobił nam niezłego pasztetu.
O.
Sierżancie. Czeka nas długi dzień. Trevor, zejdziesz z ekipą na L cztery, tam gdzie są prądnice. Hydraulika stanęła. Trzeba sprawdzić główny dosył tutaj i przyjrzeć się odpływom. Jasne? Najpierw trzeba będzie uruchomić klimatyzację i filtrowanie. Zespół Powers to będzie wasza działka. Zacznijcie w sekcjach B cztery i E dziewięć. Dalej się zobaczy. No i Stamper, Underwood. Mamy problem. Po raz kolejny woda.
Tu się można zgubić.
Teraz jest pod pokładem pojazdowym. Musicie sprawdzić pompę.
Mhm. O proszę.
Ej, Recker, weź załóż Irishowi jakąś smycz. Sprowadziliście nam na pokład całe zasrane miasto. Kupę ludzi, do których nie powinniśmy się nawet zbliżać. To wrogowie. Na szczęście już niedługo będzie to problem Tytana. Tym razem wam się chyba upiecze.
Dobrze. Ale gdzie on jest?
Izba chorych jest tam. Przed chwilą jej mąż zaczął mówić.
O, siema.
Ale może być z nim gorzej niż myśleliśmy.
Chwila, nie może tam pani wejść.
Zwariowałeś, tam jest mój mąż.
Przykro mi.
Puśćcie mnie. Kto tu w ogóle dowodzi?
Proszę się odsunąć, proszę pani.
Ona jest z nami. Wpuśćcie ją, żołnierze.
Żołnierze. <laughs>
Zróbcie mu tomografię. Może mieć krwotok mózgowy.
Nie mamy jak. Prawie cały sprzęt uszkodził impuls elektromagnetyczny. Mamy spotkać się z lotniskowcem Tytan. Dopiero wtedy będziemy mogli coś zrobić. Proszę pani, będę uważać na pani męża, spokojnie.
Zostanę przy nim. Mam wykształcenie medyczne.
Jasne. Każda pomoc się przyda.
Nieprzytomny, marnie. Irish się szukał. Jest na dolnym pokładzie pojazdowym. Już się pogodziliście?
O, troszeczkę tutaj leży, widzę. <laughs> Osób.
Cała sytuacja jest jakaś powalona. Jeśli Chang zechce, może w nas uderzyć i posłać na dno, zanim się w ogóle obejrzymy. Mam nadzieję, że jednak nie jest tak źle.
Spotkanie z Tytanem wiele wyjaśni.
No już otwieram, otwieram.
Irish to spoko gość, ale ciągle pakuje nas w kłopoty. Sam nie wiem, może mu coś powiedzieć. No bo z jednej strony żołnierz nie powinien podejmować decyzji za dowódcę. To źle wpływa na dyscyplinę. Z drugiej, to w sumie nieważna rzecz, nie? Wiem jedno. To ty powinieneś wtedy decydować, nie Irish. Hej, Irish!
Fuck!
Patrz, jest. <laughs> Znalazła się zguba.
Hej, jak tam? Masz, łap. trzystu dziewięćdziesięciu sześciu ludzi. Głównie kobiety i dzieci. Słusznie zrobiliśmy, co?
Tak.
Hej! No co ty, nie kupujesz chyba tego picu, że to wrogowie.
Nie, no pewnie. No ale wyszedłeś przed szereg. Przecież Recker teraz dowodzi.
Ale powiedz, Pac, co jest kurwa ważniejsze? Sumienie czy pieprzony protokół, he? Wiesz co? Chodźmy z tym na górę. Jeśli będzie problem, odpowiem przed Garrisonem.
Nie, ty akurat nie odpowiesz, tylko dowódcy. Nawet w idealnych warunkach ten okręt z trudem pomieściłby czterystu uchodźców.
Garrison się wkurzy? Trudno. My postąpiliśmy właściwie.
Twoje argumenty nie powalają, Irish.
Dalej, wchodzimy.
Ogień na górę!
Aha.
Ej, ludzie! Z drogi, ludzie! Z drogi!
Co tu się stało?
Matko Boska. Patrzcie.
A niech mnie.
O,
Niedobrze tak.
tylu zabitych.
Bombardowanie?
Grabarze! Gdzie do kurwy są grabarze? Sierżancie Recker, weźcie ludzi, za mną!
Tak jest, sir.
No chodź, Recker.
No to idziemy. <laughs> Ale coś wolno. <laughs>
Tytan nie ma dużo czasu. Muszę mieć swoich ludzi na pokładzie, zanim statek pójdzie na dno. Niestety sytuacja jest niezwykle złożona. Nie wiemy, kto w nich uderzył i czy jeszcze wróci. Nie stać nas na niespodzianki.
Grabarze nie zawiodą.
Sierżancie Recker, dowodzenie przejmuje agent Kowik. Macie spełniać jego rozkazy bez dyskusji.
Chciałbym coś powiedzieć, ale kapitanie, sierżant Recker...
Skończyłem! Nie będę z tobą dyskutował, Irish. Macie słuchać dowódcy. Zrobię miejsce dla ocalałych. Chcę ustawić Walkirię w defensywie, kilometr na wschód od Tytana. Agencie Kowik, czas na odprawę.
Na Tytanie szukamy danych i ocalałych ludzi. Brać sprzęt. Broń i oddycharki.
Ulala.
Wyluzuj, Irish.
Okej, widzowie, na dzisiaj sobie zakończymy. Także dzięki za oglądanie i widzimy się już w następnym odcinku.
Rek, idziesz?
Na razie. Cześć!
Siadaj do łodzi.